Co ten telefon robi na ziemi? Może coś Lenka z Lilką napsociły. Ale dobra. Która jest godzina? 9:00. 9:00. Czy jak dzisiaj jest dzień? O czymś chyba zapomniałam. Nie pamiętam. Czy ja o czymś zapomniałam? Zapomniałam! Dzisiaj Sylwester! No tak. Szybko, szybko. Zakładam te okulary. Szybko budzę. I chciałam wam powiedzieć, że urodziłam moją nową córeczkę. Ma na imię Kaja. No i wiem, nie pytajcie o tą czapkę, ale ten... Chodź, nie płacz, Kaju. Sio. Trzeba obudzić wszystkie dzieci. Ja się jeszcze przebiorę. Lukas, Lukas! No co chcesz, kobieto? No wstawaj, dzisiaj Sylwester. No tak, zapomniałem. Dobra, chodź, idź zrób śniadanie. A ja ja zrobię śniadanie, a ty idź, nie płacz, Kaju. A ty idź obudź dzieci, okej. Kaju. Usiądź sobie i nie płacz. Pobaw się z pieskiem. A ja coś zrobię. No dobra, jak mi kazała, to kazała. Jedziemy na trzecie piętro. A, jeszcze tutaj. Myślałam, bez piżamy, ja pierdzielkam. Maja, Maja, wstawaj. Tato, a ty bez piżamy śpisz, tobie tak wygodnie. No, dzisiaj Sylwester. Idziesz gdzieś z swoim chłopakiem? Michaelem? Tak, idę. Okej, która godzina?
A tam? 9:00. Okej, to ja idę odbudzić ten Lenkę. No dobra, to tak. Pierwszy się ubiorę jakieś luźne po domu, żebym ten i później ten pójdę. Dobra, to ja już się może spakuję, bo ja idę do Michaela na nockę. Więc tak, biorę sobie telefon, ołówek, piżamę, coś u niego po domu. Takie, żeby wyjść i takie drugie, żeby wyjść. I może jeszcze takie i takie ten. Czy to wszystko? Albo jeszcze jest taki ładny, to też weźmiemy. No to ja już jestem chyba gotowa. Jeszcze sobie wezmę ten. Wezmę sobie mój tablecik. Nie, z kosmetyków nie. Ogólnie nie mam kosmetyków, bo niepotrzebne mi na razie. I to tyle. Tak, to tyle. Dobra, sobie położę tutaj. Idę zobaczyć, co mama robi. Mamo, no widzę, że wstałaś. Tata cię obudził? Czy sama wstałaś? Tata mnie obudził. No ja właśnie robię śniadanie. Jak chcesz, to się pobaw z Kają. Kaja. Dobra, to ja zrobię tak. Zrobimy sobie śniadanie normalne. I chcę ci coś powiedzieć. No. Przeprowadzamy się do nowego domu, bo ten jest za duży na nas. Dla nas. Okej. Dobra. To ja robię śniadanie. Gałka lodów, Boże. Nieważne. Tak, weźmiemy sobie... Zrobię sobie kawkę.
Mniami. Wodę wypiłam, bo kawy nie mam. Ale na śniadanie dzisiaj będzie dużo mam jedzenia i nie wiem co. Dobra, trzeba wziąć tutaj nóż. O, mam, dobra, wleciał mi. Prawie by się krzywda komuś stała, ale dobra. Dobra, pokroimy tutaj, tak. Ładnie. O, tutaj są paluszki rybne. Ale zrobimy z jajkiem. Chodź, macie? Nie mam, bardzo dobre. Giga. Dobra, tej. No, też Lili też zrobię. To paluszki rybne jednak zrobię. Weźmiemy tak, talerz. Tutaj paluszki rybne. A, to Lenka w ogóle pewnie nie zje. Ona nic nie je. Śniadanie ona w ogóle nie je. Dobra, ciekawe, czy je obudził. Dobra, Boże, jaki ona ma tutaj bałagan. Lenka, wstawaj! Już, tata! Ja nie chcę wstawać! Idziesz gdzieś z Kubusiem na ten? Tak, a co? No nic, tylko się pytam. No dobra. No dobra. Boże. Dobra. To ja się pakuję. Ja ogólnie idę do Bartusia. Nie mam zbyt dużo. Mam tylko jedno ubranko na razie. Ale to nic. To się tak spakuje. Ja idę do Lili.
Dobra, dobra, biorę mojego misia strasznego. Wezmę moją kukłę, żeby on się nie przestraszył. Żabkę. Wezmę mojego tablecika. Maja ma niedługo urodzinki. Ma fajnie, że ma urodzinki. I misia. I to tyle. Tyle mi wystarczy. Ja nie jem śniadania. Dobra, no, idziemy.
No i bo jeszcze jest Xbox, jak coś.
Boże, jaki tutaj zostawiła Lila. Cześć, tata, a gdzie Kaja? Kaja na dole siedzi z tą Mają. Aha, dobra. Się ubieraj. A idziesz gdzieś... A ty nie masz chłopaka, no tak. A nie, nie, nie ma. Dobra. Dobra. To ja dzisiaj idę przecież z Lenką. Więc Lenka! Pamiętasz, że obiecałaś, że mam z tobą iść do Bartusia? No tak. Biorę plecak, okej? Okej. Dobra, biorę te dwa. Biorę tutaj sobie taką tą. Dwie takie. Żabkę moją. Co sobie dzisiaj wylosuję? Kasia, nie. A drugie? O, jaki fajny ziemniak, też go biorę. Wezmę swoją lampeczkę, bo mi tutaj się boję troszkę. A i tu tyle i jeszcze mojego plusiaka, koćka. To tyle.
Ja idę się umyć jeszcze. Tylko, o, tutaj. A, Lenka, Lenka! Tak, Lilka, podsadź mnie. A weźmiesz mi też? Kąpiemy się? Tak. Ech. Masz. O. Już? Chodź. Przebieramy się. Kąpiemy sobie. Ale zbieramy kwiatuszki. Nia, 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 nia. Dobra, koniec kąpania. No. Niami, niami. Ja się będę tu wisieć. O, jeszcze kwiatuszki. Dobra, to chodź na dół do Kai. Dobra. Dobra. Idziemy. Mama, dzisiaj Marta urodziny? Chyba zapomniała. No, ma urodziny. Lila, tutaj masz swoje śniadanie. Ale ty nie masz. Tak, bo ja nie chciałam. Ja idę do Kai. Kaja! Cześć tata, cześć Maja. Cześć. Ja idę się, mama, umalować. Daj Kaję. Nie, Lenka, ty nie możesz. Dobra, umaluj się jak chcesz. Boże. A mogę wziąć A, przecież ja mam swoją kosmetyczkę. Dobra. Ja się na razie nie maluję. Ja coś sobie tutaj porobię.
18. 18. O, już zachodzi słońce. Muszę już niedługo iść. Dobra, przebiorę się w jakieś ciepłe, jakieś cieplutkie. Tylko nie mam takiego. O, tutaj. Ale nie, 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 nie. Ja w sumie też sobie wezmę, bo to jest ładne. Dobra, ja już muszę iść. Rodzice, ja już idę. Pewnie ten Michael będzie po mnie. Dobra. Dobra. Idziemy. No tutaj nie ma jeszcze, ale dobra. Idziemy. Ale tutaj jest pięknie, piękny zachód słońca. 5 minut później. Michael, w końcu jesteś. Daj, wezmę ci ten plecak. Pojutrze słyszałam, że masz urodziny. Przepraszam, bo ja powiedziałam wtedy, że ma dzisiaj urodziny, ale będzie miała pojutrze. Dobra, no tak, mam. Dobra, chodź. To jest taki specjalny chodniczek. Dobra, Maja jest w sklepie, Maja jest w aucie, a ja wezmę jej tutaj do torby, wsadzę nowe ubrania i założę tą opaskę. Chyba że się da włożyć, ale nie wiem, czy jest miejsce. Nie ma już miejsca, ale dobra. Idziemy. Sprawdzimy jeszcze na pierwszym piętrze. Dobra, jeszcze coś jej wezmę, na przykład jakąś tą. Czy tutaj pójdzie? O, właśnie tutaj coś jest. Tutaj coś jest takie tutaj. Mama. O. Czekajcie. Dobra. Wezmę jej tą.
Pójdę jeszcze tutaj. Boże, ona marzyła o takiej kuli, o takim zapachu. Takiej kuli marzyła. Wezmę jej, nie, to nie, bo taki ma. Wezmę jej to. Chciała jeszcze takiego. Ona w ogóle wszystko stąd chciała. Dobra. Kurczę, teraz się. Dobra, proszę pani, ja to wszystko. Albo jeszcze sobie gumę. Jeszcze coś tutaj wezmę. Jeszcze jakiegoś pluszaka. Proszę pana, możecie się odsunąć? Jasne, jasne. Jeszcze takiego, takiego. Ona kocha takie tam. Wezmę jeszcze jej takiego z tego. I wezmę jej to. Oczywiście. Jeszcze tą grę. Wyry. VR. Dobra. No i dobra, ja za to płacę. Pip. Do widzenia. Dzień dobry. Ja bym chciała... O! Ja bym chciała tego pieska. Ja bym chciał tego pieska. Dobrze, to proszę go wziąć. Do widzenia i miłego dnia. Wieczoru. Cześć, piesku. Hej, hej, hej. Przyjeżdża zaraz do nas. Przyjeżdża do nas zaraz. Do nas zaraz Maja i będę tutaj psiacić. I Lenka też ma przyjechać. Bartusia dziewczyna. Hehehe. Bo w końcu Michael i Bartuś to są bracia. I to też są moi bracia, ale Bartusia nie ma, bo pojechał do Lenki. Biba. Idźka naklejka. Dzisiaj się ubiorę. Brzydki nie. Dam to Lence, bo ja nie używam żadnych ubrań. Nieważne. Dam to Lence. Lenka jest ładna, mi się podoba. Ja bym chciał być z nią.
Ja będę spał na dole z Lenką, bo Bartuś nie lubi spać z kimś. Ha, ha, ha. Możesz już otworzyć oczy. O Boże, jakie fajne! Wow! Wow, ale słodki! Dziękuję, Michael. I to dla mnie też. Tak. Dziękuję, jesteś kochany. Proszę. Chodź, rozpakujesz się. Boże, czy tutaj też będzie Lena? Tak, ma być, ale... Twój już brat śpi? Tak. Ja mieszkam bez rodziców, bo oni się przeprowadzili sami. Nie chcieli nas ogólnie, tak? No dobra, to już zgaszamy światło. Co to są za ubrania? No, do moich rodziców stare. Nie wzięli ich. Zgaszę światło wszędzie. Tu jeszcze mu zgaszę, ale tu dopiero za godzinę przyjedzie ten. Znaczy za minutę, za 2 minuty, za 5 minut, <laughs> 15 minut będzie pewnie Bartuś. Boże, dobra, ja się pierw rozpakuję. W ogóle pójdziemy sobie na fajerwerki. No niestety nie mogę. No to szkoda. Ale zarezerwowałam na imprezę. Tak, ja muszę już jutro przecież jechać do domu. Ale masz piękne ubrania. Dzięki. Co ja mamy ubrania wzięłam? Wow! Bartek, czy to ty zrobiłeś? Tak. Dziękuję. Ale ty jesteś kochany. Jesteś najlepszym chłopakiem pod słońcem. No wiem. Dobra, ja na razie się tutaj po domu ubiorę. Ale piękne.
A i piszcie w komentarzach, czy u was też jeszcze strzelają fajerwerki, bo u nas nadal strzelają. No dobra. Ale fajne, ale ładne. Ja to sobie ubiorę. Sweterek. Dziękuję. Proszę. Wow, o tym marzyłam, o tym zapachu. Wow. Idź sobie spać. Nazwę go Kuki. I tu masz jeszcze, zobacz sobie. Wow, ale ładne. Ale piękne. Wow, i ty na to wszystko wydałeś ile kasy? No, z 300. Ale na dziewczynę się nie żałuje. Jest tu gdzieś jakiś na przykład telewizja? No niestety tu nie ma. O, ale pójdę sprawdzić, bo tam jest jeszcze taki u was drugi pokoik. O, kury już wszystkie siedzą. Nienawidzę kur. Nie, tutaj też nie ma. Szkoda. To bym sobie sprawdziła. Ale sprawdzę w domu. Ojejku. Co to jest? Puste jakieś. Ty, ja wziąłem puste. Wow, o tym wszystkim marzyłam. Ale piękny kwiatek. Wow, dziękuję. Ale piękne. Dziękuję. Piękna kula. No dobra, to co? Nie wiem, co teraz mamy porobić. Może poczekamy na tych, na Bartusia i z nimi pójdziemy. No dobra. Połóż tam swoje rzeczy. Sorry, że ci trochę bałaganu zrobiłam. Nie no, co ty. Dobra. Co robimy teraz? Obudźmy go, a nie. Wstawaj. Jejku!
Ty, trochę się zjaśniło, ale to trochę. O nie. Moje okulary tam wpadły. Ale tata ma na szczęście zapasowe. Moje okulary wpadły tam do kosza. Ojejku. Kupimy ci nowe. Jedziemy do jakiegoś sklepu? Ty tutaj zostajesz, Adam. Dobra. Dobra, możemy jechać. Ja się przebiorę tylko. Ja widziałam, że dostałam od ciebie. Nie, no ja się w to przebiorę. Weź tak obciachowo. Widziałam, że od ciebie dostałam taki ten. Taki ubierz. Później to ten. Kupimy ci coś. Dobra, chodź, idziemy. O, widzę, że kury już śpią. Boże. Dobra.